Lata 20. XX wieku. Polska odbudowuje się po zaborach, powstaje port w Gdyni, rozwija się przemysł, kultura, nauka. Ale na wsi wciąż brakuje czegoś absolutnie podstawowego – ustępów. W roku 1928 prezydent Ignacy Mościcki podpisuje rozporządzenie. Każda działka musi mieć ustęp. Obowiązkowo. Do wykonania tej misji rusza minister spraw wewnętrznych Felicjan Sławoj Składkowski, generał, lekarz, człowiek z misją. Misją, którą realizował bezwzględnie, zwłaszcza na wsi. Zaglądał tam, gdzie inni woleli nie zaglądać i nie bał się mówić ludziom, że czystość to obowiązek, a nie fanaberia. Wieś się śmiała, a złośliwi ochrzcili te drewniane ustępy mianem sławojek. Ale efekt? Mniej chorób, lepsza higiena i świadomość, że czystość to nie luksus, tylko standard. Niepozorna budka z dziurą, serduszkiem na drzwiach i gazetą w roli papieru potrafiła zmienić codzienność tysięcy ludzi. Dziś mamy toi-toiki, plastikowe, nowoczesne, prawie bezzapachowe. Ale to właśnie Sławojka była pierwszą linią frontu w walce o zdrowie i higienę. Więc śmiejmy się z nazwy, proszę bardzo. Ale pamiętajmy, cywilizacja to nie tylko wieżowce i elektryczność. Czasem wystarczy kilka desek, serduszko na drzwiach i minister z misją i determinacją. A ty, obywatelu, pamiętasz Sławojki? Napisz w komentarzu.